Hej! Dzisiaj opowiem o niesamowitym, rewelacyjnym masażu gua sha przy pomocy płytki z różowego kwarcu. Masaż jest Wam, masaż czy płytka na pewno jest Wam znana, chociaż na zachodzie pojawiła się dość późno. Na Dalekim Wschodzie jest stosowana ona, właściwie masaże płytkami, kamieniami szlachetnymi są stosowane od tysięcy lat w celu oczywiście mm, likwidowania wszelkich schorzeń. A okazało się, jak to w przypadku wielu, wielu masaży, że stosowanie takich masaży przy użyciu różnych przyrządów ma również aspekt pielęgnacyjny, wizualny. Masaż jest niesamowity, ale poczytajcie o nim na blogu, nie chcę zabierać Wam Waszego cennego czasu. Przejdźmy od razu do techniki masażu. Oczywiście opowiem trochę o zaletach, to są, jest ważne. I przechodzimy do działania. Dzięki odpowiedniej technice masażu gua sha przepięknie pracujemy na układzie krwionośnym, limfatycznym, pobudzamy krążenie w twarzy, w skórze oraz odprowadzamy limfę do węzłów chłonnych, dzięki, skóra, dzięki czemu nasza skóra staje się ujędrniona, staje się bardziej elastyczna, znikają wszelkie opuchlizny. Dzięki masażowi możemy również zlikwidować drobne zmarszczki, a te głębsze spłycić. Pomagamy w lepszym wchłanianiu się olejków, wszelkich kremów pielęgnacyjnych. Dzięki masażom, regularnym, systematycznym masażom odzyskamy świeży, naturalny blask skóry. Ok, zaczynamy. Kilka zasad. Twarz musi być naprawdę dokładnie oczyszczona, tak samo jak płytka. Płytkę każdorazowo myjemy. Jeżeli chcemy dodatkowo dodać element krioterapii, krioterapii, możemy tuż przed masażem wrzucić płytkę do wody z lodem. Ok. Kolejna zasada, nawilżenie. Ja używam do nawilżenia skóry dzisiaj olejku kwiatowego, ponieważ sezon grzewczy ewidentnie nie służy, nie służy mojej skórze. Także jaśmin, drzewo różane i lawenda na pewno mi pomogą. Rozgrzewamy olej, olejek, kremy. Kremy powinny być e, tłustsze, aby kamień nie szarpał nam skóry, ma być poślizg. Azjaci nie używają do masażu żadnych olejków, nie natłuszczają skóry, ale oni mogą sobie na to pozwolić. Ich skóra jest zupełnie inna, jest grubsza, twardsza niż skóra ludzi zachodu. Także my musimy nawilżyć skórę. Ok, przykładamy dłonie do policzków.
Czoło, broda, szyja. Dokładnie rozprowadźmy olejek po całej skórze twarzy i szyi. Ok, skóra jest już nawilżona. Zaczynamy od szyi. Zaczynamy częścią uwypukloną. Najpierw zajmiemy się lewą częścią, w ogóle twarzy i szyi. Potem przejdziemy do drugiej. Ruchy powtarzamy od pięciu do dziesięciu razy, w zależności ile macie czasu. Ok, przechodzimy na środek szyi. Mamy tutaj tą taką falę. I delikatnie, około pięciu razy od nasady aż do brody. Ok, teraz przechodzimy na owal. Ta dłuższa część pozostaje na dole i przy mocniejszym już ucisku pamiętajcie głębokie wdechy i wydechy. Ok, teraz ta część łódeczka, tak to nazywam. Masujemy od środka brody całą linię żuchwy. Ok. Przechodzimy poziom wyżej od kącików ust, wciąż pod linią kości policzkowej. Ok, widzicie, moja twarz już staje się zaróżowiona. Limfa zostaje odprowadzona do węzłów chłonnych. Możemy teraz pomóc jej przepłynąć. Przechodzimy poziom wyżej. Tutaj już będzie ułożenie w ten sposób, czyli tą falistą częścią. Większa część wędruje na dolną powiekę, a dolna, dolna, mniejsza, krótsza na dole. Przypominam, od pięciu do dziesięciu ruchów. Teraz możemy pomóc limfie, którą odprowadziliśmy, przepłynąć ścieżką limfy do węzłów chłonnych. Ok? Przechodzimy na linię brwi i górną powiekę. Dłuższa część pozostaje na górnej powiece i masujemy.
Ok, pozostaje czoło. Częścią z wgłębieniem, ruchem antygrawitacyjnym. Masujemy ruchami od lewej do prawej strony do środka czoła i wracamy. Kilka razy. Dobra, no to co? Druga część, czyli prawa. Przypominam, zaczynamy szyję uwypukloną częścią. Możemy tutaj na boku szyi, jeżeli czujemy spięcia, napięte mięśnie, troszkę bardziej wzmocnić nacisk, wymasować, wycisnąć. Ach, uwielbiam. Ok. Przechodzimy na środek szyi. Owal twarzy. Pamiętajcie, dłuższa część pozostaje na dole, od środka brody aż do ucha. Przechodzimy poziom wyżej. Teraz część z wgłębieniem od środka brody. Poziom wyżej, od kącika ust, ale jeszcze pod linią, pod kością policzkową. Pamiętajcie, głębokie wdechy i wydechy, najlepiej nosem wdech i wydech ustami. Poziom wyżej, masujemy dolną powiekę i górną część policzka w ten sposób. O, uwielbiam. Jest niesamowicie miłe. I odprowadźmy teraz całą zebraną limfę, ścieżką limfy do węzłów chłonnych. I przechodzimy na górną powiekę, linię brwi. Dłuższa część wędruje na górną powiekę.
I czoło. Ruch antygrawitacyjny rozprasowujący wszystkie zmarszczki, napięcia na czole. Od prawej strony do środka. Możemy troszeczkę kilka ruchów więcej powtórzyć na środku czoła. Mam tutaj główną meridianę, ale też dużo spięć w naszej obszarze między, w naszym obszarze między brwiami, czyli tam, gdzie się pojawia lwia zmarszczka. Ok. Teraz popracujmy nad napięciami. Mam tutaj mięśnie, które kurczą nam się niestety, powodując pogłębianie się doliny łez, a także bruzdy nosowo-wargowe. Więc po prostu w ten sposób dłuższym, dłuższą częścią kilka razy wymasujmy od dołu ku górze. I to samo z drugiej strony. Ok, teraz nos. Bruzdki nosowo-wargowe również dłuższą częścią. I z drugiej strony. I na koniec mięsień okrężny wokół ust. Dolna część i górna. I to na tyle. Niesamowicie przyjemny masaż z ogromem zalet dla naszej skóry, dla naszej twarzy oraz szyi. Ok, słuchajcie, kamienie, kamienie, płytki możecie zakupić u mnie w sklepie VizagoJoga. W pakiecie otrzymujecie również instrukcję wraz z mapką, z ruchami e, oraz wymienione wszystkie zalety. No i oczywiście standardowo woreczek, żeby Wam się kamień e, nie zagubił. Ok, jeżeli spodobał Wam się filmik, standardowo zostawcie łapkę w górze. Um, dla nowych subskrybentów witam Was w naszej face jogowej rodzinie. Cieszę się, że dołączyliście, a ja już żegnam się z Wami. I pamiętajcie, tylko systematyczna praca przyniesie efekty. Nie ma drogi na skróty. Żegnam Was. Miłego dnia, wieczoru. Pa!